And now, ladies and gentlemen, for the next contest of the evening, and it is your main event. Introducing first to the blue corner, Joel Dos Santos.
Não acabou, espalharam por aí que já terminou.
Brazylijczyk z klubu Da Luta, z Dourados, podopieczny trenera Thiago Caetano. Dourados znajduje się w stanie Mato Grosso do Sul przy granicy z Paragwajem, a więc ani Rio, ani São Paulo, jak większość zawodników z Brazylii. Na zawodowstwie od dwa tysiące czternastego roku siedemnaście zwycięstw, dziewięć porażek. W ostatnich walkach bardzo często wizytujący w naszej części Europy. Poza Brazylią walczył sześciokrotnie, w tym w pięciu ostatnich walkach w Oktagonie, w Dracula Fight Night na Słowacji, w Fenie, no i także w litewskim Blade Fight, gdzie pokonał przed czasem byłego mistrza T F L-u Guilherme Cadenę, który miał być tutaj w teorii walcząc o pas w kategorii półśredniej. Wcześniej natomiast walczył z Kamilem Wojciechowskim, z Matejem Peniazem, byłym zawodnikiem Glory, czy Vlasto Czepo, którego pokonał. Co ciekawe, to jest zawodnik, który często kończy walki przed czasem. Na dwadzieścia osiem walk, szesnaście skończonych przez nokaut i techniczny nokaut. Natomiast siedemnaście zwycięstw, dwanaście wygranych przed czasem, na dziewięć porażek, sześć przez nokauty i techniczne nokauty. Początkowo w wadze lekkiej, potem krótko w półśredniej, następnie głównie w, w kategorii średniej, w tym cztery z sześciu walk w Europie. No i ostatni pojedynek to właśnie ten z Cadeną. To był, to jest powrót do siedemdziesięciu kilogramów. No i fakt faktem trzeba powiedzieć, że waga średnia to absolutnie nie jest jego waga. Duża przewaga fizyczna wszystkich rywali w jego ostatnich pojedynkach toczonych właśnie w tym limicie do osiemdziesięciu czterech kilo. No ale tak jak mówiłem, z Cadeną powrót do wagi lekkiej. No i teraz trochę, do, wy, trochę wyżej w kategorii, ale już do siedemdziesięciu siedmiu, więc nie aż tak bardzo. Brązowy pas brazylijskiego jiu-jitsu. Zawodnik, który bardzo często obalał, stara się wchodzić w nogi z większymi rywalami. Zobaczymy, jak będzie tutaj.
Joel Dos Santos.
And now, introducing his opponent to the red corner, Karol Skrzypek.
Cześć, nazywam się Karol Skrzypek, jestem obecnym mistrzem T F L w wadze półśredniej. Zapraszam wszystkich na moją walkę. Będzie to kolejna obrona pasa mistrzowskiego, w której zmierzę się z Joelem Dos Santosem. Jest to zawodnik z Brazylii, bardzo przekrojowy, ma dobrą stójkę, dobre zapasy i dobry parter. Będę gotowy na każdą płaszczyznę, tylko zwycięstwo. Bądźcie tam ze mną.
Kategorii półśredniej. W ostatnim pojedynku zwycięstwo z rodakiem Dos Santosa z Flavio, z Flavio Piną. Trzy rundy totalnej kontroli. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to tutaj. Karol Skrzypek trenujący u trenerów Jocza Gutowskiego, Grabowskiego i Fabińskiego w Nemesis Team, a więc Nawcze Warszawa. Zaczynał od boksu, potem dołożył nogi, a na końcu wyszł na treningi M M A. Jako amator reprezentował klub S cztery. Poza tym trener M M A w klubie Skra Sport, która, tak jak już dzisiaj wspominałem, nie ma sekcji zawodniczej.
Karol Skrzypek. And now, ladies and gentlemen, it's time for the moment that we've all been waiting for. This is the main event of the evening. Three rounds of mixed martial arts action in the T F L seventy-seven kilogram weight division. And it is for the T F L Welterweight Championship of the World. And now, for those in attendance here tonight in Kąckie, Poland, and for T F L fans watching around the world, ladies and gentlemen, are you ready? Kąckie Polska! Czy jesteście gotowi?
Then, ladies and gentlemen, it is now time to meet our two participants for this championship fight. Introducing first, fighting out of the blue corner. He's thirty years old and stands one hundred seventy-five centimeters tall. His official weight, seventy-seven kilos. His professional record stands at seventeen victories and nine defeats. Fighting out of Brazil and representing Thai Brazil, ladies and gentlemen, Joel Tigre dos Santos! And introducing his opponent, standing across the cage and fighting out of the red corner. He's thirty-one years old and stands one hundred ninety centimeters tall. His official weight, seventy-seven kilos. His professional record stands at nine victories and three defeats. He is the former T F L Interim Welterweight Champion, and he is the current, reigning, and defending T F L Welterweight Champion of the world! Representing Poland and fighting for Scott Sport and Nemesis Team, ladies and gentlemen, Karol Skrzypek! Your referee at the bell is Piotr Michalak.
A więc Piotr Michalak będzie sędzią ringowym, klatkowym, przepraszam bardzo, w walce wieczoru stawką pas do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów. Karol Skrzypek po raz pierwszy broni swojego tytułu, który zdobył w lutym na T F L dwadzieścia cztery, pokonując Mateusza Głucha, przepraszam, drugi raz oczywiście będzie bronił, pierwszy raz obronił na T F L dwadzieścia sześć w lutym tego roku z Flavio Piną de Sousą. Natomiast to ciekawe, pierwszym mistrzem T F L-u w tej wadze był Nassourdine Imavov, który bardzo dobrze radzi sobie dzisiaj na galach U F C. Zaczynamy. Skrzypek w czarnych, czarno-żółtych spodenkach z niebieskiego narożnika. Reprezentant Brazylii Joel Dos Santos.
Joel Dos Santos bardzo blisko podchodzi do Karola Skrzypka, atakując obszernymi już uderzeniami. Myślę, że licząc już w tej chwili właśnie na wejście w nogi i skrócenie dystansu, to jest jego gra parterowa, do której będzie próbował prowadzić, ale teraz bardzo mocno atakuje za nogi Karola Skrzypka, ale
Absolutnie to jest typowy Joel Dos Santos, czyli Czyli kwestią czasu jest generalnie wejście w nogi. Tak chociażby wygrał pojedynek z Vlasto Czepo, z czołowym słowackim zawodnikiem walczącym obecnie w oktagonie. Natomiast widzimy, jak reaguje na to wszystko Polak. Stara się wstawać po klatce. Są łokcie w głowę Brazylijczyka. No i wiemy, że taka technika też potrafi znokautować, dokładnie w takim położeniu.
Tak jest, potrafi znokautować, ale ładnie zabezpiecza też taką przeprowadzką pod nogą, leg dragiem, którym będzie przechodził za plecy i wstał właśnie, ona pozwala mu wstać tutaj. Bardzo dobra postura zresztą. W tej chwili powinien pojawić się tutaj jeszcze overhook, ale kontynuuje uderzenia. Bardzo dobrze stoi na nogach, no i uderza, natomiast Brazylijczyk jak na razie nie odpuszcza i cały czas kontynuuje próbę obalenia i skontrolowania Karola Skrzypka w parterze.
I cały czas spycha głowę rywala Karol Skrzypek. Ewentualnie jak się nie da z jednej strony, to próbuje uderzać z drugiej. Na razie cały czas dociśnięty do siatki, ale zbiera trochę Brazylijczyk.
Jak na razie Brazylijczyk poza trzymaniem body locka tak zwanego nie próbuje atakować niższej pozycji nóg Karola Skrzypka, nie zahacza również jego nóg, próbując podhaczeń i sprowadzeń. No, czy to jest taktyka na przetrzymanie?
No być może na zamęczenie rywala. Tylko teraz pytanie, kto się bardziej męczy w tej sytuacji?
To się bardziej męczy. No, dużo pracy tam nie widać, więcej widać pracy w obronie i znaczy w uderzaniu tak naprawdę Karola Skrzypka, niby atakującego Joela Dos Santosa. Dlatego też sędzia nie przerywa walki, ale w tej chwili, no w tej chwili zanurkował troszeczkę niżej. Natomiast nic w tej chwili z tego nie wynika.
No jeżeli ta, ta runda będzie tak wyglądać w całości, no to to będzie absolutnie runda dla Polaka. No ale już widzimy, że na szczęście skończył nam się ten clinch zapaśniczy pod klatką. No i może teraz Polak pokazać pełnię umiejętności.
Tak jest. I mamy dystans, mamy już kopnięcia.
Wyższy też od Brazylijczyka jest Skrzypek, ale nie ma takiej przewagi fizycznej jak w ostatnich, jak rywale nad Brazylijczykiem w ostatnich jego walkach, które, przypominam, były jeszcze kategorie wyżej w kategorii średniej. Kolejna próba zanurkowania po nogi, jest bodylock. No i znowu przyparty do siatki Dos Santos.
Skrzypek ma dużą e, skuteczność, jeśli chodzi o zakończenia przed czasem. Na dziewięć wygranych, siedem przez nokauty i techniczne nokauty. No ostatnia walka właśnie z Fa Fabio Pinią przez decyzję. Natomiast Flavio Pina większość walki przewalczył w stójce. Natomiast tutaj udało się w końcu odwrócić Brazylijczykowi Skrzypka, no i próbuje skontrolować
Co bardzo ciężko, co bardzo ciężko jest zrobić, bo w tej chwili, bo Karol bardzo cały czas jest aktywny, natomiast <laughs> świetne przejście Joela dos Santosa za plecy, wyjście za Skrzypkiem na górę, no i kontynuujemy obijanie, szukamy poddania, szukamy duszenia.
pozycję.
Tutaj w tej chwili Karol Skrzypek w tarapatach, ale całkiem nieźle się broni, chociaż dosyć ciasno tutaj, dosyć ciasna była to próba e, duszenia za plecy.
No raz zapiął Brazylijczyk już e, duszenie za pleców, ale to była naciskówka. No i widzimy teraz, że odwrócił się Karol Skrzypek, ale mamy niestety e, tutaj pełny dosiad. I brawo, udało się zrzucić Polakowi. No i pływa teraz Brazylijczyk.
Pływa. Pływa Brazylijczyk, nie ma siły utrzymać kontroli nad Karolem Skrzypkiem, a Karol Skrzypek co prawda w tej chwili teraz w obronie przy klatce, ale bardzo skutecznie.
No ciekawe, czy tak źle jest Brazylijczyk przygotowany fizycznie, czy coś sprawiło nagły odpływ sił u niego. No bo wyglądał w miarę dobrze, jeśli chodzi o kondycję, a tutaj nagle jest powstanie z...
Tak, tak.
To chyba było po zrzuceniu Polaka z, z pleców. No i wtedy zaczęły się problemy.
Myślę, że to będzie bardzo ciężka runda i przeprawa w tej chwili dla Joela, ponieważ no co, no bardzo ciężko oddycha i już tam widzieliśmy, że on już po prostu pływał w ostatniej części tej rundy. Ale na pewno była to dobra runda w jego wykonaniu. Jestem nawet w stanie policzyć ją na korzyść właśnie Brazylijczyka. Mieliśmy zajście za plecy, próbę poddania, ciągłe dopychanie do klatki, mimo aktywnej obrony Karola Skrzypka. No ale zostawiamy to już w rękach sędziów, czekamy na drugą odsłonę walki.
No, zobaczymy, jak poradzi sobie Brazylijczyk. Czy te, ta minuta, która, którą miał między rundami, e, czy udało się złapać głębszy oddech i czy wróci tutaj silniejszy reprezentant Brazylii. Na razie dobry prawy Polak. No lepiej absolutnie wygląda Skrzypek pod kątem, pod kątem fizycznym od rywala. No, wydaje mi się, że tylko kwestią czasu jest, kiedy zanurkuje po nogi e, Dos Santos.
No i teraz trochę rozkręcił ręce Skrzypek.
Jest, mamy kopnięcia dystansujące, mamy uderzenia proste. Nie daje na razie do siebie podchodzić Karol Skrzypek. A w swoich wejściach Joel Dos Santos już nie jest tak dynamiczny jak w pierwszej rundzie.
Świetny middle kick. No, wydaje mi się, że to też e, absolutnie nie pomaga Brazylijczykowi przyjmowanie tych midli. Pod prawy łokieć na wątrobę plus e, oczywiście odbiera dech.
To zabiera oddech zdecydowanie i siły do dalszej walki.
No i cały czas dobrze czuje dystans Polak. Nie daje sobie za wiele zrobić, wykorzystuje powierzchnię klatki. Teraz mocna ta wymiana, ale wydaje mi się, że nic sobie nie dał też zrobić reprezentant Polski i to kopnięcie totalnie niesygnalizowane. I trafił jeszcze tym krótkim lewym.
Tak jest, mimo presji Dos Santosa i mimo tego, że cały czas idzie do przodu, to jednak bardziej skuteczny jest tutaj Karol Skrzypek. To on trafia e, i uderzeniami na głowę, i kopnięciem. W tej chwili widzieliśmy okrężnym również na głowę.
Bardzo dobrze zmienia tempo w stójce Karol Skrzypek. No i teraz znowu ten nurkujący lewy overhand.
Tak, zmiana takie, zmiana kierunku uderzenia. Świetna akcja.
Teraz zaczął całą kombinację od ciosów na tułów Polak. Zakończył prawym sierpem. No wydaje mi się, że też trochę się te trudy walki dają we znaki.
Tak, czuć i widać zmęczenie również i Karola Skrzypka i poczuł chyba właśnie wiatr w żaglach Joel Dos Santos. Coraz większa presja z jego strony, a coraz bardziej pływający obecny mistrz T F L.
No, wejście w klincz. Czy, żeby, czy po to, żeby złapać oddech? No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie, ale wydaje mi się, że jest jakiś kryzys u Polaka. No natomiast Brazylijczyk pod koniec pierwszej rundy wydawało się, że jest już blisko straty, straty przytomności, a tu się okazuje, że wraca w bardzo mocnym stylu.
No i proszę bardzo, i kolejne obalenie z jego strony. Tutaj naprawdę wyczekał, wyczekał ten moment, a mamy jeszcze dwie minuty e, walki w tej rundzie. No zobaczmy, jak wykorzysta teraz położenie z góry.
Znowu atak za plecy, znowu wpięcie, mamy już jeden hook i całkowicie.
No to jest trudna sytuacja Karola Skrzypka.
To jest trudna sytuacja, bardzo dobra pozycja Joela dos Santosa. Tam również Karol się bardzo męczy.
No i niestety wpięty jest dwiema nogami Brazylijczyk, rozciąga sobie Polaka. No i będzie szukał, podejrzewam, duszenia zza pleców. To w miarę dużo czasu na pracę, ponad minuta. No musi próbować się odwrócić Karol Skrzypek.
Tutaj próbuje wykorzystywać siatkę, aby właśnie odwrócić tą pozycję. Natomiast tutaj całkiem nieźle kontroluje Brazylijczyk tę pozycję.
No udało się w końcu odwrócić.
Ale jest knockout, jest knockout! Ale zaspał, ale powrót! Co za powrót mistrza T F L ze światów! Wydawało się, że będzie się bronił, że będzie Brazylijczyk szukał poddania, a odwrócił pozycję, uderzył dwa razy i znokautował Joela dos Santosa.
No odpłynął, wyłączył światło Karol Skrzypek swojemu rywalowi. Udanie drugi raz w bardzo efektownym stylu obronił pas T F L, bo ta pierwsza obrona, ta ostatnia obrona, przepraszam, no taka, tak jak mówiłem, duży stopień kontroli. No i teraz kolejny raz udanie broni swojego tytułu reprezentant Team Nemesis i Skra Sport. No, zbierany tutaj Brazylijczyk. Jeszcze chyba nie do końca wie, co się stało i gdzie jest. Natomiast zbiera owacje od swoich e, sympatyków Karol Skrzypek.
Był już naprawdę w dużych opresjach. Widać było, że pływał, że już zmęczenie. Ale to, co zrobił, to jak wyszedł na górę, jak zakończył obszernymi sierpami na głowę Brazylijczyka. Świetna robota ze strony mistrza T F L.
Proszę, co mam robić? Powiesz mi, że to pornografia, ja wtedy ci powiem, że to po prostu. Robię to, co chciałem, mama, musiałem tylko przebić ścianę głową. Choć wiele rzeczy da się złamać, niech to nie będzie raz na raz słowo. Płakałem zamknięty w łazience, a tamte demony krążą do dzisiaj. Potem wziąłem los w swoje ręce, no bo przecież oni tak mam wisią. Nawet mi nie jest ich szkoda, byli tak pewni, że nie dojdę nigdzie. Gdy sapałem na schodach, słyszałem tylko, jak śmiali się w windzie. To wjeżdżam hamą wiatrem, nie wracam na szczyt, bo nigdy nie spadnę. Nieśmiertelny jak Ciro Di Marzio, sukces smakuje mi bardzo. Teraz wiesz, że jesteśmy wybitni, ups, zrobiłem to znowu jak Britney. Ups, zrobiłem to znowu jak Britney. Skończyłem A S P, skończyłem w areszcie, skończyłem A S P, skończyłem w areszcie.
Ladies and gentlemen, this bout comes to an end at four minutes and thirty seconds of round number two. Your winner by knockout and still T F L welterweight champion of the world, fighting out of the red corner, Karol Skrzypek!
Karol Skrzypek po raz kolejny udanie, broni tytułu organizacji T F L do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów. Mamy już za moment wywiad.
Jesteśmy ze zwycięzcą walki wieczoru, Karolem Skrzypkiem. Karol, naprawdę świetna walka, dużo zwrotów akcji, widać, że dobrze odrobiłeś lekcję. Jak się czujesz po tym pojedynku, jak to ocenisz na gorąco?
Kilka błędów na pewno zrobiłem. Dałem sobie wejść za te plecy. Wiedziałem, że będzie próbował mnie dusić, ale tutaj z trenerem Adamem Grabowskim szykowaliśmy się na ten parter. Wiedziałem, że ma brązowy pas. Robiliśmy dużo obron, więc pomimo tego, że był za tymi plecami, czułem się pewnie, próbowałem w niego trafiać. No i summa summarum obroniłem. Następnie w stójce zapasy też były przerobione. Tu Bartek Fabiński też e, dużo wniósł do tego. No i ubiłem go potem ciosami w parterze.
W Końskich czułeś się na pewno jak w drugim domu, bo wszyscy kibice byli bardzo mocno za tobą. Co następne? Kiedy zobaczymy cię znowu w klatce?
Na razie chcę odpocząć, pojechać do domu, do córki. Tutaj moja partnerka Emilia przeżywała to na trybunach. Będę chciał jej to jakoś wszystko wynagrodzić, żeby ten stres zszedł. No i co? Zobaczymy, co przyniesie przyszłość, tak? Tutaj chciałbym też z tego miejsca e, przeprosić mojego trenera Jacka Kucharczyka, bo starałem się boksować tak jak wczoraj Robert Bryczek, ale ja jeszcze jestem Bryczek bis, więc trochę mi brakuje. E, no i muszę, muszę pracować nad tym boksem.
Karol, wiadomo, teraz odpoczywasz, ale czy zobaczymy cię jeszcze w tym roku w klatce?
Nie wiem, tutaj już jest pytanie do, do mojego sztabu i do włodarzy.
Chcesz komuś na koniec podziękować?
Chciałbym podziękować bardzo moim sponsorom, moim przyjaciołom, firmie Alemax Auto, Wojtkowi Michałowi, firmie Hansman Food, Łukaszowi, firmie Frizo, firmie Masil Clinic za odżywki, firmie Manta za ciuchy, wszystkim innym moim sponsorom za to, że pomagają mi w moim ciągłym rozwoju, kolegom z Maty, Mateuszowi, tutaj jest zawsze ze mną, sparuje, pomaga, robi wagę, przywraca mnie do życia. Jest mój przyjaciel, naprawdę. I co, no, wszystkim chłopakom z Maty dziękuję, bo przyłożyli się do tego, żebym ja dzisiaj mógł wygrać. Obiecuję, że ja będę pomagał im, żeby oni też wygrywali walki. Walczymy sami, ale jesteśmy wszyscy teamem, jedną wielką rodziną i się wspieramy. Dziękuję bardzo. Dziękuję wam, kibice, za wspaniały doping. Niosło mnie do dzisiaj w klatce. Były momenty lepsze i gorsze w tej walce, ale nawet jak był gorszy moment, słyszałem tą wrzawę i mówię, kurwa, nie poddam się, nie ma szans.
No i nie poddał się. Wielkie brawa dla Karola!
A więc Karol Skrzypek obronił po raz kolejny pas mistrzowski T F L do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów, a więc w kategorii półśredniej. My słyszymy się na początku października w Skarżysku Kamiennej. Tam walka o pas kategorii koguciej z udziałem Kamila Gieza. My dziękujemy już dzisiaj za uwagę.
Jakub Piesiewicz.
I Daniel Dziubicki. Dobranoc.
Dobranoc.